Dobra, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Vanquish. Gdzie lecimy dalej? Tylko włączę czasomierz. Okej. Okay. To jakaś skrzynka jest. Fuck! Z drugiej strony. God damn it. Whee! Sunąć dupę.
Sam, you're almost up to the colony core.
Almost. Jesus, this place is much bigger than it looks from space.
I'm orbiting nearby, in case you need me.
Good. Don't go anywhere.
O, figurka. <laughs> No ja za boost machine gun, nie, dzięki. Dobra. Skorzystajmy z komputerka. Idziemy dalej. What's up?
Burns is taking his sweet time.
He's still in the room below you.
What the hell's he doing down there?
Hold on. Scanners are showing Burns isn't alone. Maybe he's linking up with some reinforcements.
Even though he locked everyone out?
It is rather strange.
Well, I'm gonna worry about the devils we know. The RIs from here on out aren't gonna give us a free ride.
You're right.
Okej, dość ciekawe, że Burns napotka jakieś posiłki.
That buzzard up there is starting to piss me off.
There should be a Gatling gun off to the left of the buzzard's position.
Nice. Heading there now.
Dobra, uniki. Aj, nie trafiłem w niego.
That buzzard's flying in hot.
I preferred it when that thing wasn't moving.
A już ciebie nie ma. Hihi, bo pistolecik załatwił sprawę. Dobra. Okej, teraz coś na tego deka, co? Dobra, ten laserek włączył swój. Grassi chyba... A, żyje, dobra. Ale dostał. Pyk! I pyk! I pyk! I pyk! Kurde mać. Nie macie. Alright. Shit, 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 shit. Uff, no co? God damn it. Skąd ten się nakołował? Łeb mu odąbałem. Nie macie. Dobra, co załatwione. Ostatni chyba, nie wiem.
Out of the way!
Nie macie. A ten co?
RPG!
Leżysz, bo nie masz nogi? Chyba tak. Bym się nie dziwił. O, pistolet, amunicja do pistoletu, jak pięknie. Ucium! Po pleckach, papa. Yeah, pięknie. Dobra. Okej. Masz granata tam? Fajne granaty, by the way. Wow, wow, wow. Fuck. Dobra, ten dostanie. Ile granatów rzucasz? Śmieciu. Nie szkoda ci granatów? Jezu, 3 granaty na raz rzucasz? Czy masz taki granat kasetowy? Nieważne.
I'm opening the interior door now.
Get it done.
Desk launcher. Masę gówna. Anyway. Lecimy tu. Uuu, machine gun.
Not what I was after.
I'm pinned down by those two laser cannons!
I'm on my way to blow 'em up now. Hold tight.
Yes, sir!
Dobra, trzeba uważać. Jezu, skąd nagle tyle ognia dostałem? O, tutaj jeszcze ten robot. Wow. Te White Houndy mogą się transformować? Nawet nie wiedziałem. Czekajcie. Ten dostanie, ten dostanie. Dobra. Dostanie w głowę. Dostanie w głowę. Rozwalamy wam tutaj barykadę. Okej. Trafiłem chyba w czuły punkt gdzieś, bo od razu zginęło. Zginęło, od razu się wysadziło to coś. Dobra. Fuck. Oh, right. Bring on, baby. <laughs> Jebut, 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 jebut. Uuu, czete. Bomba podsadzona.
One more to go, Sam.
I know.
No. Widzimy to. Eleno. Elena Iwanowa. Nazwisko ma Iwanowa, spoko. O, figurka. He. Widzicie, ale przez przypadek natrafiłem na figurki. Żebym mógł wam pokazać te znajdźki. Ui. Dobra, sobie poskaczemy. Czemu nie? O kurwa. Bianka. Zajebiście. Wow, ale dostałem.
Przeładuj to. Dobra, po biance. Ale te wybuchy nie są dla nas jakieś tam zagrożeniem życia czy coś, ale...
AT is in place.
Sam, you can't detonate from your current position. You need to get out of the blast radius.
Thanks.
You're out of the blast radius and clear to detonate.
All right.
Wysadźmy. Teraz
Boom! We're clear.
On my way now, sir.
Enemies closing in from behind you.
Got him.
Dobra, używajmy tego. Chyba kuleczki. Dobra. To rozwalmy. Kuleczka rozwalona. Romanow. Dobra, plecy rozwalone. No, jeszcze ci. Fuck. Dobra. Trzeba postrzelać do nich. Rany boskie. Ale wy wkurzający jesteście. No ten jeszcze się tam wpycha, tak? God damn it.
I think we're clear.
Rendezvous in front of the door on the second floor. Once the area's clear, I'll open it up.
Okay.
Yes, ma'am.
W sumie wątpię, żeby było tam amunicja. Ale możemy się przekonać na dole. Ui. Fuck, gościu mnie zablokował. Anyway, jest.
Not what I was after, but it'll do.
No niestety amunicję do pistoletu wątpię, żebym znalazł teraz. <laughs> No dobra, idziemy. What's up?
You know this part of the colony, Grossi?
Yeah, but I have no idea what it's like now.
Better than nothing. Elena, do you have any idea on force strength?
Sam, the electromagnetic interference is building up. I'm not sure how much longer I can provide op support.
Not a good time to be saying that.
I'll do what I can to keep you apprised.
I'm counting on it.
Okej. Whee!
Opening!
Lock and load. We might have enemies on the other side of that gate.
All set. Open her up! Hoorah!
<laughs> Marines. <laughs> Wszystko jasne.
O Jezu.
Okay, move on in, but proceed with caution.
Mówię o Jezu, bo tutaj będzie napotkamy znowu Vipera.
Get me a position on that thing!
Be careful, it's cloaking up.
Stay alert and watch your corners. You should be okay.
You make it sound so easy.
W sumie z tego bym mógł postrzelać do niego. Dobra, gdzieś jest niewidzialny. Gnój. Wow. Fuck you. Pokaż się. Fuck! Goddammit, jak ja nienawidzę go. Żyj to śmieciu. No nagle taki siły kozak nie jest, co?
Sam, get out of there! I've confirmed the Viper's down.
Get to work on the door then.
No okej. O, bonus 5000 punktów. Wow, nieźle. Okej. Jak tam? O. Dobra. O, anti-armor.
This is gonna be fun.
To się może przydać na później. Jedna jest znajdźka. Dobra, idziemy sobie. What's up?
The control room is up ahead!
Elena, what happened to the map?
Interference is too heavy. I can't transmit the data.
Sam, where are you? In front of the control room. Where the hell are you? I got myself into a little ambush. You too? I'm sending the rest of the Marines your way. Works for me. Grossi, take the rest of these men and go back up Burns.
Wait, you're gonna go forward on your own?
I'll handle it. Your CO is in the shit. Go fish him out, now.
Hurrah!
<laughs> Akt piąty, misja druga. Żołnierz. Whee! Opa.
Professor Candide!
Sam, where are the Marines?
I'm alone, Frank.
Stay back! I've told you we can't trust the Commander-in-Chief. Why are you working with the military?
Frank.
Thank God. I stopped it in time.
Burns!
Burns! Why?
Sorry, Sam. This fight is for the men going home and buying boxers now. I'm changing the microwave's target to Moscow.
Why would the president order this?
Consider it a kind of economic stimulus package.
What? War is not economic stimulus. San Francisco is gone now.
That was for the good of all Americans.
The target can't be reset with this panel, Burns.
You think I don't know that? Besides, I was gonna retarget this thing the old-fashioned way. Manually.
And you expect me to just stand by and watch?
Well, well, you're on a battlefield now, Sammy boy. Let's see you fight for what you believe in.
Okej. Jak widzicie, chcą nas zabić, Marines. I tak będziemy walczyć z Marines. <laughs> Teraz, ale jakimiś takimi, powiedzmy, Black Ops. No i mamy tutaj... Dobra. Okej. Wyższej rakiety. Poranimy go, po ryju. Dobra. Coś tu jest. Po prostu Candy leży martwy. No, chciał dobrze, ale niestety nie wyszło. Tak, tutaj były dwie figurki od razu. Je skasowałem. No, amunicję do pistoletu, tak? No.
Burns is headed for the lift to the array's manual controls. You need to follow him, Sam.
Dostaniesz w pysk.
All right.
No to może być teraz gorzej. Bo ci Marines mają jakieś plecaki odrzutowe. Niepotrzebnie to zrobiłem. Wow, mało co nie... A chwycił za bazukę. Ha, dostał w głowę. W sumie pierwszy raz mi się udało trafić gościa w głowę. No dobra, to mi się nie przyda. Tam jakaś spływa leży. A, machine gun. Znaczy na górze gdzieś tam leżą. Dobra, tam jest Burns. Trzeba na niego uważać, bo on potrafi wystrzelić jakieś specyficzne pociski, które nas załatwią od razu.
Shit.
Poza dostał ulepszenie, bo zamiast ganiać z minigunem, to nagle ma dwa miniguny wbudowane w przedramieniu. Też ciekawy efekt, muszę przyznać. No, przeładujmy. Chyba luneta się trochę zmieniła tego karabinu, ale nie jestem pewien. Mogę się mylić. Dobra. Okej. No ten dostanie. Okej, to są te dwa właśnie pociski, które mogą nas załatwić. Dobry jeden strzał już po nas. Dobra. O, przez przypadek zabiłem żołnierza. <laughs> Jezu, ale kamera głupieje. Goddammit. Dobra. Całe szczęście, że nie mogą nas trafić. Albo wiecie co? Trochę poszukujemy was. A, fajnie, że mam cela. Goddammit. Może przez chwilę się nie ruszać. Goddammit. Wow, bo co bym nie dostał. Dobra, tego chyba załatwiłem, tylko nie zaliczyłem ich pewnie punktów. Dobra. Postrzelajmy z tego. Karabinu. Przestań. O, fuck. O mało co. Robert Burns. O, masz na imię Robert. Fajne imię. Dobra. Okej, jeden z twoich żołnierzy przeżył, co? Dobra, postrzelamy do ciebie. O. Przestań walić tymi rakietami czy coś. Co, drzwi nie możesz otworzyć? Okej. Tu nic nie ma. Assault rifle się przyda. Wow! No. Okej. Dobra. Nie no, z ulepszonymi broniami nie ma co z <laughs> walki. O, ulepszenie granatów. Pięknie.
This'll come in handy.
No, już kolejne ulepszenie granatów mam. Fajnie. O, fuck! Ty dostaniesz, ty dostaniesz. O, dziwne, że nie zalicza nam headshotów. Wow, wow. Widzicie? Parę pocisków już po nas prawie. Znaczy się oni używają już amunicji przeciwpancernej na nas chyba. Mają plecaki odrzutowe. Jezu, karabin snajperski. Nie, dziękuję. Dać mi karabin zwykły.
He's going for the service pathway to the array. You can't let him get to the Manual control panel.
He won't.
Dobra. Okej. Dobra, dwóch nie żyje. Okej. Dobra, zabici. Ten dostanie po głowie. Wow. Fuck. Chowaj się sam. Dobra. Holy shit! No, ale spudowałeś. Fuck. Dobra. Ale spudowałem. Kuźwa. Masz. Burns. No. Po walce z Burnsem.
Reinforcements, Sam!
Wonderful. Burns! Burns! You gotta stay still.
You win, Sam. Now get out of here!
No, we leave together.
Get out of here! That's an order!
Yes, sir.
My men are dead. I belong with them.
I tak oto Burns się poświęcił. 5 minut, wow. No, szybko grę kończymy. Więc w sumie nie mam sensu, żebym... Dobra. Okej, tu sobie zatrzymam, także więc żegnam się tutaj z wami. Na razie, cześć.